Chrumkanie dzików, soczysta i delikatna zieleń, bogactwo barw, przyjemny chłód i tajemniczy klimat. Hunt Run Festival pozwala odpoczywać i regenerować siły fizyczne i psychiczne.
Ja tak dla relaksu. Wyszedłem na spacer w góry.
Przeżyć, przebiec i bawić się fajnie.
Dobrze się bawić.
Są rejony turystyczne z atrakcjami, które wszyscy znają, ale kraina, jaką jest Białka Tatrzańska, stanowi ewenement pod względem bogatej naturalnej oferty. Jest nie tylko miejscem odpoczynku. Tu mieści się najcenniejszy i najbardziej złożony ekosystem corocznych spotkań dzików na ziemi.
osiemnaście kilometrów. Ireczku! <laughs> Dawaj, Ireczku!
Całe środowisko dzików jest niezwykle wytrzymałe i potrafi przetrwać długi weekend aktywnie przemierzając pola uprawne, łąki, wrzosowiska, torfowiska, lasy czy obszary bagienne.